Cześć, witam wszystkich. Dawajcie zrobimy szybką aktualizację Bitcoina, omówimy jeszcze Ethereum ewentualnie. Tak naprawdę ja wszystko bardzo dokładnie omówiłem, wytłumaczyłem w poprzednim odcinku, który nagrywałem parę dni temu. Spadek do dziewięćdziesięciu pięciu, aktualizacja Bitcoina plus Ethereum. Otwórzcie sobie, jeżeli tego jeszcze nie widzieliście, wszystko otworzyłem, w sensie, że wszystko omówiłem bardzo dokładnie. A teraz tylko i wyłącznie aktualizacja. Mówiliśmy z wami o tym, że nam brakuje fali E, trójkąta A B C D E i traktujemy cały ten tutaj spadek jako impuls w dół. Jest A, B, C, D, E, trójkąt. Trójkąt występuje zawsze jako fala przedostatnia, więc brakuje nam jeszcze jednego impulsu spadkowego. Więc czekamy na korektę, po tej korekcie czekamy na większe, głębsze zejście. Ot jest nasz wzrost i o czym ja mówiłem jeszcze w naszym poprzednim odcinku, o tym, że wizualnie u nas wzrost jest trójką. Czyli tak, o tutaj mówiliśmy z wami o tym wzroście, że będzie jeszcze jedno podbicie, prawda? A, tak, tutaj w sumie nic się nie zmieniło, jeszcze jedno podbicie i spadek i czekajcie chwilę, zaraz ja wam pokażę, pokażę, pokażę. O tutaj, widzicie? To podbicie właśnie jeszcze jedno, a wyjście do góry z trójkąta. Pamiętamy o tym, że trójkąt występuje zawsze jako fala przedostatnia, a więc ten tutaj wzrost musi być falą ostatnią i my oczywiście, że później zaczynamy spadek. Tutaj właśnie było dwa, dwie opcje było, tak, że my już realizowaliśmy z wami a, ostatni wzrost, czyli ten tutaj impuls brakujący i my idziemy w dół, albo ewentualnie będzie jeszcze jedno podbicie i mówiliśmy z wami, że dopóki my jesteśmy poniżej poziomu sto osiem osiemset można spadać i właśnie my lecimy jeszcze niżej, a tutaj właśnie jest ta druga opcja, gdzie my już dorysowaliśmy brakujący wzrost i można realizować impuls w dół. I jeszcze później, nawet na grupie publicznej, ja pokazywałem właśnie, pokazywałem właśnie co? A to, że my musimy realizować impuls spadkowy i ten impuls spadkowy będzie wyglądał o tako właśnie, o ta piątka i mówiłem wam, że można obserwować teraz cztery oraz pięć. Jeżeli to będzie, to w takim razie będziemy mieli potwierdzenie tego, że my dostaliśmy zmianę trendu i jeżeli ktoś nie otwierał swoją pozycję na tym właśnie wzroście, to można będzie ewentualnie na korekcie wziąć. I już wam pokazuję ten impuls. Zobaczcie to, o czym mówiłem właśnie na grupie na Telegramie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i ot jest nasza korekta. Wszystko wygląda według mnie bardzo ładnie, no i właśnie o czym mówiliśmy z wami jeszcze, że jest płaski poziom w okolicach stu tysięcy, tam sto z haczykiem i ta strefa właśnie jest przebita. Więc tutaj są dwie opcje. Albo właśnie my dorysowaliśmy z wami tutaj jedynkę, dwójkę i my teraz lecimy z rozszerzeniem fali trzeciej. Załóżmy, struktura będzie wyglądała tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tak będzie wyglądać rozszerzenie naszej fali trzeciej. Później jeszcze czwórka oraz piątka, żeby dokończyć cały impuls. Ładnie, ładnie. No i właśnie jeżeli to pyknie, to w takim razie no tylko i wyłącznie czekać na kontynuację tego spadku i właśnie realizację brakując-, brakujących wewnętrznych podfal. Tak? To jest pierwsza opcja, która tak naprawdę wygląda najlepiej. Tutaj nie ma żadnych takich niuansów, powiedzmy. Ta dwójka mogłaby być, szczerze mówiąc, troszkę taka wyższa, troszkę, powiedzmy, troszkę bardziej rozszerzona mogłaby być ta korekta. Załóżmy do poziomu sto cztery i pół można byłoby narysować wzrost, a jest to wzrost tylko i wyłącznie do poziomu sto cztery. No troszkę słabo, no ale w każdym razie nie wygląda to najgorzej. No i w przypadku realizacji właśnie tego obliczenia, no to tutaj tylko i wyłącznie musimy się trzymać z wami tego, że ja no jakby miałem rację w tym, że to jest tylko i wyłącznie trójkąt, to jest tylko i wyłącznie korekta do tego impulsu spadkowego, więc ta korekta jest całkiem proporcjonalna. O tym wszystkim mówiłem w naszym poprzednim odcinku, że dwa tygodnie trwa spadek, dwa tygodnie trwa korekta i właśnie my realizujemy teraz ten brakujący impuls spadkowy. A na tym spadku według mnie warto zamykać shorta i gdzieś tam niżej na wsparciu, tak, będziemy kupować, licząc na to, że mm, zobaczcie, wyjście w dół jest z trójkąta, trójkąt występuje zawsze jako fala przedostatnia i my realizujemy ostatni spadek, po którym my na pewno wrócimy do tego trójkąta, to jest cel minimum, a może nawet, może nawet, jeżeli my narysujemy tutaj impuls do góry, my narysujemy a, kontynuację, że tak powiem, tego mm, wzrostu i zobaczymy tak mniej więcej, nie wiem, sto trzydzieści a, i to nawet możemy realizować ten wzrost już w lipcu, sierpniu. Zaraz to wszystko Wam też pokażę, przypomnę, ale ogólnie ja... Aha, mówiłem jeszcze o monetce Ethereum, że u nas jest taka trendlinia i wizualnie jest płynność, która jest poniżej od tych tutaj lokalnych, powiedzmy, dołków. No i my z Wami będziemy jakby orientować się na to, że musi być zejście i właśnie przybicie, przybicie od tej właśnie strefy i, i tyle. Tak naprawdę tylko i wyłącznie to nas z Wami interesuje. Mówiliśmy z Wami, że jest impuls w dół, jest korekta A B C, zaliczona strefa zero pół sześćdziesiąt jeden i osiem i fajnie byłoby narysować większe, głębsze zejście. Dawajcie, otworzymy z Wami Ethereum i sprawdzimy, co się dzieje u nas tutaj. No zobaczcie. Dostaliśmy z Wami A B C do góry, R T z poziomu zero pół sześćdziesiąt jeden i osiem, wizualnie jakiś tam pattern głowa z ramionami nawet jest, no ale to prawe ramię wygląda troszkę słabo jak na mnie, no ale mniejsza z tym. W każdym razie do góry wzrost był trójką i to jest kluczowa rzecz. Odreagowanie jedno, drugie, trzecie, czwarte i mówiliśmy z Wami, że tutaj niżej jest właśnie płynność. No i właśnie widzicie, scenariusz jest realizowany, brakujący spadek my dostaliśmy, tak samo otworzymy sobie Ethereum, zobaczymy. Tak, co ja pokazywałem tutaj. O, jest odreagowanie od tej właśnie strefy i teraz my czekamy na przebicie ten właśnie spadek. Patrzymy, co się dzieje u nas teraz. Jest to zejście, jest retest poziomu zero trzydzieści osiem dwa. Według mnie może być niżej, więc ja bym tutaj jeszcze nie realizował wszystkiego, ale jak, jakąś część jak najbardziej. Dawajcie sobie sprawdzimy, zejście jest w dół na no, mniej więcej trzynaście procent. Jest ok. No i teraz według mnie można byłoby coś tam przymknąć i dalej, tak jak mówię, jeżeli to jest impuls do góry, a to jest korekta, to no zero trzydzieści osiem dwa oczywiście, że może być takim, wiecie, takim kluczowa strefa, na którą powiedzmy już będzie to odreagowanie i my narysujemy ten wzrost. Ale jest według mnie taka mała dysproporcja, bo impuls trwa całkiem długo, korekta, no ile tutaj jest? Dosłownie kilka dni, dawajcie, bo tutaj sprawdzimy dokładnie ile, dziesięć dni, tak? A impuls trwa tak na Bitcoinie mniej więcej, o tutaj w ogóle dwa miesiące. Więc rozumiecie, no nie, że Trochę, trochę nieładnie to wygląda. Jest taka całkiem duża dysproporcja, więc częściowo jak najbardziej realizować można, stop loss dać pod wejście, ale ogólnie mi się wydaje, że nawet w okolicach dwa tysiące my możemy z wami zobaczyć Ethereum i tutaj faktycznie już będzie jakieś takie większe wsparcie, może tam nawet tysiąc dziewięćset, tak? Ogólnie od ta tutaj strefa nas z wami interesuje. W tych okolicach faktycznie może nastąpić odreagowanie i patrzymy. Jeżeli do góry my realizujemy jakiś taki impuls, traktujemy to jako jeden of pięć, więc dalej korekta trzy, cztery, pięć do góry, realizując falę C. I to będzie wyglądało tak naprawdę całkiem ładnie. Tak, dawajcie poruszymy z wami jeszcze jeden temat. To będzie struktura lokalna, to będzie taka alternatywa, powiedzmy. Ja szczerze mówiąc wątpię, że to wypali, bo nasza strefa w okolicach stówy już jest przebita, ale za uszy jakoś tam możemy spróbować jeszcze naciągnąć od taki klin, który, tak jak mówię, wygląda krzywo, no ale może dlatego, że po prostu Stany zaatakowali Iran i na przykład teraz u nas jest taka struktura, wiecie, bardziej rozszerzona, bardziej jakieś takie są, wiecie, wahania na rynku, powiedzmy, i dlatego to wygląda krzywo. No na przykład, tak? Więc co jeżeli to na przykład jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, o tutaj wyjście w dół było z trójkąta i my na przykład teraz zaczniemy naszą korektę i będzie jakieś takie większe odreagowanie. No to w sumie można byłoby spróbować to uznać za jeden of pięć, tak? Więc dalej będzie dwójka, czyli ta większa korekta dopiero się zacznie, prawda? No i dalej nic się nie zmienia, trzy, cztery, pięć w dół i dalej poziom negacji znajduje się o tutaj w tym miejscu, czyli powyżej poziomu fali E trójkąta A B C D E nie można rosnąć, więc tak jak mówię, kto otwierał pozycję, to śmiało stop lossa można będzie dać pod wejście, żeby już na pewno nic nie stracić. I mówię teraz o tej strefie, którą tutaj Wam pokazywałem, no nie? Więc no jakby jeżeli otwieraliście pozycję tutaj, jak najbardziej część można przymknąć, stuwa jest wybita, to jest ten poziom, o którym mówiliśmy w naszym poprzednim odcinku. Ale czy warto realizować wszystko? Tak jak mówię, mi się wydaje, że nie, mi się wydaje, że można jednak podtrzymać, z uwagi na to, że no jakby rozumiecie, o tutaj impuls trwał dwa tygodnie, prawda? Więc nie ma co liczyć, że my realizujemy tą falę C w kilka dni. Też możemy kręcić się tutaj troszkę dłużej, możemy troszkę dłużej realizować ten impuls spadkowy. To może być, nie wiem, jakiś tydzień na przykład, dziesięć dni, dwa tygodnie. To będzie normalna, dosyć głęboka korekta i proporcjonalna, tak? Czyli czasowo to będzie wyglądało, no także wiecie, jest ładna korekta, jest ładny impuls, nie ma czegoś takiego, że korekta trwa załóżmy tam dwa tygodnie, a impuls my realizujemy w dwa dni. No jakby tutaj już jest nieładna struktura, a вот taka struktura będzie całkiem proporcjonalna. Według mnie za uszy naciągnięte, szczerze mówiąc, no ale zobaczymy, może jednak tutaj będzie jakaś taka korekta i to wtedy, wtedy będzie przypominało mi o tą tutaj strukturę, gdzie u nas jest jedynka większa, taka większa dwójka i trzy, cztery, pięć w dół. I załóżmy tutaj właśnie będzie coś w tym stylu. Większa jedynka, większa dwójka, trzy, cztery, pięć w dół. Patrzymy jeszcze na to. To jest taka alternatywa bardziej, ale no chciałem po prostu Wam powiedzieć, że widzę właśnie taką opcję. Co jeszcze mogę Wam pokazać?
To właśnie obliczenia, które mi się podoba najbardziej. No i tak jak mówię, jeżeli to pyknie, to w takim razie jest jedynka, dwójka i my raczej tworzymy rozszerzenie fali trzeciej, a więc ja bym traktował to jako raz, dwa i tutaj poszła właśnie trójka, czwórka oraz piątka będzie i dopiero gdzieś tutaj niżej skończy się nasza fala trzy, później cztery oraz pięć, no i po zakończeniu tych wszystkich wewnętrznych rozszerzeń, po zakończeniu wewnętrznego rozszerzenia fali trzeciej, tak, czyli tutaj będzie trzy, cztery, pięć oraz cztery oraz pięć, żeby dokończyć już cały impuls, o tutaj według mnie warto będzie całkowicie już swojego shorta przymknąć. Więc patrzymy, jaka będzie wewnętrzna struktura tych podfal, jak to bym ja rozbił na fale, ja Wam pokazuję, nie mówię, że będę miał rację, ale ja to widzę jakoś tak. Dobrze, więc ogólnie o ta struktura pykła, my dorysowaliśmy z Wami brakującą falę E, wyjście do góry było z trójkąta, ja się nie pomyliłem z, to, że trójkąt, z tym, że trójkąt jest falą przedostatnią, a więc po tym wzroście musi zacząć się spadek. Spadek mamy, ten, impuls, ten spadek wygląda na impuls w dół, korekta wizualnie jest trójką, więc to na pewno jest albo jeden, dwa, no w sumie jeden, dwa, innej opcji nie ma. Tylko pytanie, czy to jest właśnie już początek od tego większego spadku, czy ewentualnie to jest dopiero pierwsza fala. My realizowaliśmy, załóżmy, od jakiś taki impuls spadkowy i tutaj będzie korekta dopiero później trzy, cztery oraz pięć w dół. E, nie mam pojęcia, ale wiem na pewno, że poziomem negacji jest teraz sto sześć dwieście powiedzmy. To jest wcześniej, tak, w naszym poprzednim odcinku ja mówiłem o tym, że nie można rosnąć powyżej poziomu fali C. Tak jak mówię, otwórzcie sobie ten odcinek, on trwa dosłownie osiem minut, ja tutaj wszystko bardzo dokładnie wytłumaczyłem. Ot widzicie tutaj, o, jest właśnie kreseczka, to jest nasz stop loss. Tutaj powyżej tej strefy rosnąć nie można. Teraz my dostaliśmy wyjście w dół z tego trójkąta. Ja też mówiłem właśnie w tym poprzednim odcinku o tym, że zejście z powrotem do poziomu fali D, tak, czyli chodzi mi o ten tutaj spadek, będzie wskaźnikiem tego, że my możemy śmiało swój stop loss przestawić pod wejście. Więc tutaj, o tutaj teoretycznie musi być zakończenie naszego trójkąta i wyżej już wzrostu być nie powinno, jeżeli my oczywiście, że realizujemy z wami tutaj co? Dokładnie realizujemy tutaj z wami już ten impuls spadkowy, tak? Czyli my jakby realizujemy tą tutaj falę C. Wyżej wzrostu żadnego my z wami no teoretycznie nie musimy już mm, realizować. No i dawajcie może my troszkę zmienimy to obliczenie, załóżmy to będzie taka struktura, a, tak, może jakiś inny kolor, od na przykład taki o. A tutaj my z wami narysujemy raz, dwa i niech to będzie trójka, czwórka oraz piątka. Będzie wam po prostu prościej to zrozumieć, wizualnie to będzie wyglądało troszkę lepiej, czyli rozumiecie, tak? My teraz jesteśmy w trakcie fali trzeciej i mówię, realizować tutaj wszystkiego według mnie, no Realizować wszystko tutaj nie warto, z uwagi na to, że jeżeli to jest trójka, ona już leci i od tego właśnie odreagowania nie będzie, które ja Wam pokazywałem przed chwilą, to w takim razie jakby w fali, na fali trzeciej można zarobić najwięcej, rozumiecie? Ten największy ruch, ten największy spadek realizujemy z reguły podczas fali trzeciej. Jeżeli będzie ta korekta, tak? I później ten spadek, to od tutaj będzie największy ruch, tak? Ale jeżeli tej korekty nie będzie, to my już go realizujemy, rozumiecie? Więc no, nie warto, nie warto tego robić. Wszystkiego zamykać według mnie, no, no po prostu nie trzeba, nie ma sensu. Więc jeżeli my zaraz idziemy jeszcze niżej, później jakaś cztery, pięć, tak, żeby dokończyć cały impuls, to tak jak mówię, jak najbardziej można będzie przejść na to obliczenie i a, tego właśnie się trzymać. Nic więcej kombinować nie trzeba. Trzymamy się tego, że my a, realizujemy tutaj falę C i tak jak mówię, spokojnie jeszcze kilka dni będziemy tutaj spadać i, i właśnie w trakcie tego spadku można będzie realizować swojego shorta, a całkowicie go zamknąć po realizacji trójki, tej, tego rozszerzenia, prawda? Czwórka oraz piątka. Wszystko. No i jeżeli to pyknie, to oczywiście, że Ethereum też pójdzie niżej i tak jak mówię, ja bym się orientował na mniej więcej strefę w okolicach dwa tysiące i niżej. Tutaj zamykamy shorta i tutaj musi być odreagowanie. Dobrze, i teraz słuchajcie, szybciutko, dosłownie parę słów jeszcze odnośnie struktury globalnej. A, tak, Bitcoin, Bitcoin, Bitcoin i zaraz my sobie szybciutko, szybciutko omówimy tą strukturę bardziej długoterminową. Tak, globalne obliczenia, dobra, to jest tutaj. Zobaczcie, od my, jeżeli ja oczywiście, że się nie mylę i ja mm, jakby mam rację z tym, że to jest fala B, to my dorysowaliśmy o ten tutaj impuls. Ten impuls to jest, już Wam pokazuję, sekundę, to jest ten tutaj wzrost. Może, może pokażę to tutaj. O, zobaczcie, o to jest ten tutaj impuls do góry, a to jest ta korekta, tak, o której mówiliśmy z Wami wcześniej, że my musimy realizować z Wami o ten tutaj zjazd i ten zjazd to jest właśnie ta nasza fala B. A tyle, że zobaczcie, jeżeli my naciągniemy z Wami tutaj Fibo na cały ten tutaj wzrost, to my widzimy z Wami, że ta strefa znajduje się, znaczy strefa, która nas interesuje dla takiego, wiecie, większego już odreagowania, tak? Ona znajduje się w okolicach dziewięćdziesięciu mniej więcej, więc możemy spokojnie spaść nawet od tutaj do tej strefy, prawda? No i właśnie, jeżeli my tutaj spadamy z Wami, to według mnie, według mnie, my spokojnie możemy tutaj realizować normalne, większe, głębsze zejście w strukturze fali B, żeby to wyglądało jakoś tam w miarę proporcjonalnie, tak? No to kolejna dziura, pierwsza dziura jest tutaj i tak jak mówię, w okolicach dziewięćdziesięciu siedmiu i pół będzie powiedzmy takie pierwsze wsparcie, tak? Tutaj może nastąpić takie pierwsze większe odreagowanie, to jest możliwe.
Kolejne, tutaj będzie akurat takie wsparcie, tutaj może być jakaś konsolidacja i ewentualnie pójdziemy niżej, zamykać od tą tutaj lukę, która dalej jest. I akurat tutaj w, tych, w tym rejonie znajduje się zero pół sześćdziesiąt jeden i osiem po FIBO, więc od gdzieś tutaj, gdzieś tutaj w tym miejscu musi nastąpić właśnie to odreagowanie. Nie mam pojęcia, czy to pyknie, czy nie, zobaczymy, co z tego będzie, ale no tak jak mówię, opierałem się na strukturę bardziej globalną, my realizujemy z wami, załóżmy clean, tak? I tutaj była A, jesteśmy teraz w trakcie B i to jest właśnie ta B i tutaj później trzy, cztery, pięć, czyli od A, B, C musi być w strukturze od tej tutaj fali, prawda? I teraz zobaczcie, my oczywiście, że na razie short, ja tam swojego zdania nie zmieniam, mi się wydaje, że można będzie spaść jeszcze niżej, ale w każdym razie prędzej czy później ten spadek się skończy, tak? I musi nastąpić odreagowanie. Odreagowanie będzie wyglądało, jak mówię, gdzie dokładnie na razie nie jestem w stanie powiedzieć, bo nie do końca rozumiem wewnętrzne podfale lokalnie, tak? Lokalną strukturę. Jak zrozumiem, jaka dokładnie struktura się realizuje, to już wtedy będę mógł powiedzieć dokładnie, gdzie u nas będzie mniej więcej zakończenie i gdzie mniej więcej musi nastąpić odreagowanie. Na razie tylko pokazuję opcje, które ja teraz widzę, tak? Ale bardziej globalnie albo tam średnioterminowo dalej uważam, że to jest trójkąt w strukturze fali B, więc jest impuls, korekta i musimy realizować, w sumie realizujemy, tak? Ten właśnie jeszcze jeden impuls w strukturze fali C. Bardziej globalnie, bez zmian. Ale jeżeli chodzi o lokalną strukturę, tak jak mówię, skoro to jest wyjście w dół z trójkąta, trójkąt występuje zawsze jako fala przedostatnia, więc realizujemy ten ostatni spadek i tutaj musi nastąpić odreagowanie. Rozumiecie? No nie? Gdzie dokładnie? Nie wiem, ale zobaczymy. Czas pokaże. Tutaj musi nastąpić to odreagowanie i właśnie musimy narysować albo trójkę. Jeżeli my realizujemy trójkę, to robimy po prostu retest od tego tutaj. No teraz to był opór, w sensie, że wsparcie, a teraz to już będzie opór, no nie od tutaj. I zrobimy właśnie retest. Po tym reteście możemy oczywiście, że spaść niżej, chyba że wszystko skończy się nie na trójce, a właśnie na impulsie. I to właśnie my będziemy z wami obserwować, nie wiem, za dwa tygodnie, za trzy tygodnie, nie wiem, kiedy dokładnie będzie rozpoczęcie tego wzrostu. Zobaczcie, jeżeli my realizujemy z wami tutaj piątkę do góry i będzie jakaś taka struktura cztery, pięć, to my traktujemy cały ten tutaj wzrost jako właśnie falę pierwszą. Czyli to jest rozpoczęcie nowej fali do góry, tak, nowego impulsu w strukturze właśnie o tej tutaj fali trzeciej. Więc pamiętamy o tym, że tutaj musi być piątka, musi być impuls, nie korekta A B C, a tylko normalny impuls. No to w takim razie cały ten wzrost, ten impuls do góry, który możemy realizować tutaj, będzie czym? Dokładnie pierwszą falą, pierwszą falą nowego impulsu. Więc my z wami na korekcie będziemy tutaj brać. To sama historia co tutaj, zobaczcie, jest impuls, na korekcie otwieraliśmy swoją pozycję, czekamy na kolejny impuls. Ta sama historia tutaj, będzie impuls, na korekcie będziemy otwierać swoją pozycję, czekamy na kolejny impuls. Tyle, że tutaj my czekamy na C, tutaj będzie trzy, później cztery oraz pięć. I w taki on sposób my możemy realizować trójkę w strukturze naszej fali, naszego przekątnej, naszej przekątnej, tak? Czyli będziemy realizować tutaj jedynkę, dwójkę i ta właśnie fala jeden, dwa będzie taka, powiedzmy, takim, może nie tak, może ta fala pierwsza, ten impuls, ta pierwsza piątka do góry będzie wskaźnikiem tego, że my zaczynamy realizować nowy impuls. Więc na dwójce my szukamy wejścia w longę ze stop lossem za impuls, licząc na to, że będzie trójka, czwórka oraz piątka. I na tym wzroście my spróbujemy z wami też zarobić. Więc teraz na spadku, a później na wzroście. Załóżmy tam za dwa trzy tygodnie, no nie? I tyle, słuchajcie. I tak wygląda lokalna struktura na Bitcoinie oraz struktura bardziej średnio długoterminowa. To ja obserwuję, to ja rozgrywam i właśnie tego, tych obliczeń ja będę się trzymał. Zobaczymy, co z tego będzie, czy będę miał rację, czy nie, czas pokaże, przekonamy się, ale w każdym razie jeżeli wy oczywiście, że handlujecie ze mną, powiedzmy, no nie, to swój stop loss pod wejściem, częściowo realizować, proszę bardzo, jak najbardziej. Ethereum ta sama historia, stop pod wejście, częściowo realizować, proszę bardzo, jeżeli bardzo się chce, możecie, ale nie wszystko, bo mi się wydaje, że możemy spaść troszkę niżej i właśnie tam niżej można będzie rozstawić zlecenia, rozstawić take profity, tak, i w trakcie tego spadku zamykać swojego shorta. Całkowicie można go zamknąć po realizacji wszystkich wewnętrznych podfal i realizacji rozszerzenia, czyli trójka, czwórka oraz piątka. I dopiero tutaj można będzie przymknąć wszystko. Tak jak mówię, patrząc na FIBO, możemy spaść nawet tam poniżej dziewięćdziesięciu, a patrząc na jakieś takie lokalne wsparcia, które mamy teraz, to o tutaj o znajduje się pierwsze. Więc fajnie byłoby przynajmniej dziewięćdziesiąt siedem coś tam zaliczyć. Można niżej, oczywiście, że tak, ale przynajmniej to ta strefa fajnie byłoby, żeby, żeby została zaliczona, tak? Jeżeli zaliczymy, super fajnie. I tutaj można będzie właśnie, nie wiem, połowę na przykład już a, przymknąć, prawda? No, więc słuchajcie, to wszystko. Chyba omówiliśmy z wami wszystko. Lokalnie, jak ja to widzę, jakie są opcje, pokazałem, obserwujemy co i jak. Jeżeli próbowaliście ze mną shorta, stop loss dajcie pod wejście. No i ta struktura, którą pokazywałem wam tutaj w naszym poprzednim odcinku, ona właśnie pykła, no nie? Czyli mówimy z wami o tym tutaj odreagowaniu, mówimy z wami o tym, że wyjście do góry wizualnie było z trójkąta, więc to była nasza fala E, no i właśnie ten spadek teraz my z wami dostaliśmy. Ta sama historia, jeżeli chodzi o Ethereum, my wizualnie realizowaliśmy z wami do góry A B C, no i właśnie pod tą trendlinią, nad tą trendlinią realizowaliśmy konsolidację no, całkiem długo. I mówiłem o tym, że jeżeli Bitcoin spadnie, to Bitcoin pociągnie za sobą Ethereum, my narysujemy o ten tutaj spadek. Więc jeżeli z obliczeniem na monetce Ethereum, tak, no mam rację, to w takim razie prawdopodobnie ta struktura pyknie u nas wszędzie. Tutaj właśnie ja o tym pisałem, że Tak, to cały rynek zanurkuje, czyli Ethereum, na Ethereum ta linia też będzie przebita, no nie? I właśnie to jest to. Więc no wizualnie wszystko jest git. A teraz co? Teraz tylko i wyłącznie czekać na, na całą resztę. Czekamy na jakąś jasność, jaka dokładnie lokalnie struktura będzie się realizowała. Tak jak mówię, no kurde, troszkę jest krzywy ten klin, ale ja bym za uszy naciągnął to, traktowałbym to jako właśnie impuls spadkowy, z uwagi na to, że jest taka troszkę niestabilna sytuacja geopolityczna, tak? Czyli mówię teraz o, o tym, że Stany zaatakowały Iran, prawda? Więc rynek zareagował, widzicie, jak na to. Dlatego ewentualnie ten impuls wygląda tak troszkę krzywo. Od, no mam takie, powiedzmy, wytłumaczenie, tak? Co jeżeli jednak tutaj teoretycznie, faktycznie fajnie byłoby realizować taki, wiecie, ładniutki klin, tak, czyli zwykłą piąteczkę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A tutaj mamy taki dosyć krzywy klin, struktura nie wygląda nie wiadomo jak ładnie, ale co jeżeli nie wygląda ta struktura ładnie z uwagi, w sensie, że dlatego, że u nas jest mm, taka właśnie niestabilna sytuacja polityczna i dlatego właśnie są takie większe wahania na rynku. No mi się wydaje, że no mogłoby to tak wyglądać. I właśnie zobaczymy, jeżeli będzie to odreagowanie, to ewentualnie przejdę na to obliczenie. To jest na tą chwilę taka, wiecie, bardziej alternatywa dla mnie, no ale jak coś, to w sumie też wygląda nieźle. Jak nie, no to wewnętrzne rozszerzenie fali trzeciej, czwórka oraz piątka też wygląda całkiem, całkiem, tyle że od ten tutaj wzrost do góry jest no ewidentnie nie korektą. To wygląda na impuls, ale tak jak mówię, musimy to troszkę tak za uszy naciągnąć z uwagi na to, że no sytuacja polityczna jest troszkę niestabilna. W sumie to nie od dzisiaj, wiadomo, ale no wiecie, w tym akurat przypadku to miało taki dosyć no, ogromny, powiedzmy, wpływ na a, to, jak rynek się zachował, no nie? Dobra, więc chyba powiedziałem wszystko. Więc to są te moje obliczenia, bardziej globalnie, tak jak mówię, nic się nie zmienia. Jeżeli ja wam mówiłem wcześniej, że stop loss jest tutaj, bo fala E nie może iść powyżej poziomu fali C, to teraz z uwagi na to, że my dostaliśmy zejście poniżej poziomu fali D, stop loss jest tutaj. Wsio. I nic więcej tutaj rozumieć nie trzeba. Obliczenia lokalne ja wam pokazałem, bardziej średnio długoterminowe też pokazałem. Częściowo realizować, proszę bardzo, jak bardzo komuś się chce. Ethereum ta sama historia, ale ogólnie ja uważam, że fajnie byłoby zejść troszkę niżej, dlatego że my realizowaliśmy z wami tutaj impuls, tak, tą falę A, my realizowaliśmy ten impuls spadkowy przez dwa tygodnie, więc raczej no tutaj za, nie wiem, trzy dni, dwa dni, ile tam, mm, cały ten impuls my nie realizujemy, tak? Wiadomo, że to będzie trwało po prostu troszkę dłużej, no nic, będziemy musieli zaczekać, jest ok, najważniejszym jest to, że wybraliśmy dobry kierunek, a cała reszta to już, no według mnie to aż tak istotne nie jest, no nie? Więc patrzymy, jaka dokładnie struktura będzie się realizowała lokalnie, no i w zależności od tego, czy to będzie jakieś tam większe odreagowanie, czy my faktycznie zaraz zanurkujemy w kierunku dziewięćdziesiąt siedem, no będziemy przechodzić na jedno albo drugie obliczenia. W sumie tutaj jakoś tak ja widzę lokalną strukturę. Dobrze, słuchajcie, no powiedziałem wszystko, mam nadzieję, że wy to rozgrywaliście z nami. Jeżeli tak, super fajnie, gratulacje. Wybraliśmy dobry kierunek i teraz my czekamy sobie cierpliwie na realizację tej fali C i tutaj, tak jak mówię, gdzieś trzeba będzie przymknąć shorta i już będziemy szukać longa. No i co? I patrzymy, jeżeli do góry A B C, lipa. Jeżeli będzie impuls, to to jest wskaźnikiem tego, że my zaczynamy nowy większy impuls i już przeskakujemy w longi. To wszystko. Jak coś się zmieni, będę Was informować, ale ogólnie mi się wydaje, że całkiem fajnie podsumowałem tą obecną sytuację. No i właśnie wszystko omówiliśmy z Wami i lokalną strukturę, i bardziej średnio długoterminową. Dziękuję, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.